W drugiej połowie lipca kilkanaście firm z rynku głównego i NewConnect podzieli się zyskiem z akcjonariuszami. StockWatch.pl sprawdził, które spółki szykują najciekawsze i najwyższe stawki dywidend. Zapraszam serdecznie na film. W temacie dywidend ruch jak w szczycie sezonu. Praktycznie każdego dnia po kilka spółek z GPW dzieli lub wypłaca akcjonariuszom wypracowane wcześniej zyski. W drugiej połowie lipca jest jeszcze 17 ofert do zgarnięcia, głównie od małych i średnich spółek. Aktualne terminy i stawki można na bieżąco śledzić w kalendarium dywidendowym StockWatch.pl. W lipcu dywidendę ze stopą przekraczającą 5% serwuje 6 spółek. Większość z nich to stawki w przedziale 6 do 7%. Ofert z dwucyfrowym wynikiem jest w tym roku jak na lekarstwo. Jedyną taką spółką w lipcowym kalendarium jest WITTCHEN, który wypłaci rekordowe 65,5 miliona złotych. Tegoroczna wypłata przedłuża serię tłustych dywidend. Przypomnijmy, po dwóch latach przerwy 2020-2021 spółka trafiła do wypłat dywidendy, które wyniosły 55,4 miliona złotych w 2022 za rok 2021, a 61,1 w 2023 za rok 2022 oraz za rok 2023 w rekordowej kwocie 65,5 miliona złotych. Przy obecnym poziomie kursowym stawka 3,57 zł na akcję daje stopę dywidendy na poziomie 10,5%, czyli naprawdę bardzo dużo. Jak sygnalizował w omówieniu wyników Witchena Przemysław Staniszewski, analityk StockWatch.pl, warto także zwrócić uwagę, że dywidenda za ostatnie 3 lata to razem 182 miliony złotych przy zysku netto 166. Tutaj niektórzy mogą podnieść argument o tym, że spółka wypłaca więcej niż zarabia. Matematycznie będzie to prawda, ale warto zwrócić uwagę na aspekt braku wypłaty dywidendy, COVID case, w latach 2020-2021. Gdyby więc porównywać okres 5 lat, to wtedy zysk netto wyniósłby 211 milionów złotych. Przy takim porównaniu argument o wypłaceniu dywidendy ponad stan zarabiania nie wydaje się więc być do końca trafnym. To oczywiście trochę zabawa historyczna, bo i tak najważniejszy jest poziom gotówki i zadłużenia. Drugą najwyższą stopą dywidendy w lipcowym rozdaniu może pochwalić się NOVITA. Producent włóknin technicznych płaci 9,20 zł na akcję, co względem bieżącego kursu daje blisko 7,5%. Warto zaznaczyć, że tegoroczna dywidenda jest o 30% niższa niż w poprzednich dwóch latach, gdy stawka wynosiła równo 12 zł. Dzień dywidendy wypada 26 lipca, a wypłaty 7 sierpnia. Z kolei dywidendy ze stopą przekraczającą 6% oferuje ABAK, GPW i dwóch producentów gier wideo, czyli BIGCHEESE Studio i FROZENWAY. Pod względem nominalnym największą pulę podzieli operator warszawskiego parkietu. Walne GPW zdecydowało o wypłacie niemal 117 milionów złotych zysku netto za 2023, co daje stawkę 3 zł na walor. Warto zaznaczyć, że uchwalona stawka jest nieco wyższa od pierwotnej propozycji zarządu, który oferował 2,70 zł na akcję.
Zwyczajne walne zgromadzenie ustaliło dzień dywidendy na 24 lipca oraz termin wypłaty na 7 sierpnia. Warto w tym miejscu nadmienić, że w tym roku kilkunastu giełdowych producentów gier wideo podzieli się zyskiem z akcjonariuszami. Według wyliczeń StockWatch.pl mowa o puli 280 milionów złotych dywidend. Lwia część tej kwoty od CD Projektu i Playway już została rozdysponowana. W lipcu zyskiem podzielą się trzy studia, w tym jeden dywidendowy nowicjusz. BIGCHEESE Studio na swoją trzecią dywidendę zarezerwowało skromne 6 milionów złotych, czyli złoty 45 na akcję. Skromne, ponieważ w poprzednich dwóch latach stawki były znacznie wyższe. W ubiegłym roku akcjonariusze otrzymali niemal 2,70 na akcję, a 2 lata temu prawie 2 złote. Z kolei FROZENWAY podzieli między akcjonariuszami 3,5 miliona złotych, czyli 3 zł 35 groszy na jedną akcję. Będzie to druga w giełdowej historii spółki dywidenda. Warto dodać, że będzie wyższa od poprzedniej o 11%. Zyskiem z akcjonariuszami chce podzielić się także spółka, która w tym roku przeniosła się z NewConnect na główny parkiet. Mowa o łódzkim studiu RenderCube. Twórcy Medieval Dynasty na swoją debiutancką wypłatę przeznaczyli 6 milionów złotych, czyli 5,60 zł na akcję. Przy obecnym kursie 130 zł oferowana stawka daje stopę na poziomie 4,2%. Walne ustaliło dzień dywidendy na 31 lipca, a wypłaty 7 sierpnia. Lecz wysoka stopa dywidendy to nie wszystko. W lipcu zyskiem z akcjonariuszami podzieli się kilka ciekawych spółek, które łączą dywidendę z rozwojem biznesu i budową wartości dla akcjonariuszy. W tym gronie warto zwrócić uwagę na Wirtualną Polskę, TEXT, SONEL czy MOBRUK. W ich wypadku stopy dywidend to niskie kilka procent. Warto jednak zaznaczyć, że spółki te w szerszej perspektywie bronią się regularną poprawą wyników i historycznie wysokimi stopami zwrotu z akcji. I to już wszystko w tym materiale. Zachęcam do polubienia treści i subskrypcji, dzięki czemu będziecie z nami na bieżąco.